Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Czas na Hardcora. E, Postanowiłem, że zagram na trybie hardcore. Oczywiście wy również mieliście na to wpływ, ponieważ w momencie, gdy się e, was zapytałem, e, z wielką chęcią odpowiadaliście na moim kanale, za to wam dziękuję. O, <laughs> jak widzicie, lawa na sam początek gry. Mm, No i fajnie, spróbuję się sprawdzić na trybie hardcore, e, jak mi tutaj pójdzie. Yy, Myślę, no kilka odcinków uda mi się przetrwać. Od razu mówię, no będę raczej w tych pierwszych odcinkach unikał walki. Wystarczy chwila nieuwagi, a creeper zajdzie nam za plecy, wybuchnie, a naprawdę o wiele większe obrażenia zadają moby na tym trybie. Dobrze, słuchajcie, ja tutaj częściowo będę sobie e, drewno zbierał i trochę wam powiem o zmianach e, w Minecraft, e, który, o których dowiedziałem się dziś. E, No więc tak, e, Jeb napisał, dał, napisał post na Twitterze dotyczący zmiany systemu spania. Mm, No i mianowicie, jak e, wiecie, no, sam J J tego doświadczył. E, chociażby tego, iż nie może usnąć e, we własnym domu, ponieważ budzą go potwory. Em, Taka rzecz już nie nastąpi, bo w momencie, gdy będziemy już spać, jesteśmy całkowicie bezpieczni. E, Ale jest jedno małe ale. Em, Wokół naszego domu nie, m- nie może być żadnego agresywnego moba, czyli nie możemy słyszeć tych, e, jęków wydawanych przez moby, e, ponieważ w tym momencie nawet nie będziemy mogli, e, położyć się w łóżku. W momencie, gdy będziemy już leżeć, jesteśmy, e, możemy być całkowicie spokojni i spokojnie prześpimy tą, e, noc. E, więc tak, co należy zrobić, aby móc, e, się położyć w, w nadchodzącej nowej wersji Minecrafta? Mm, Wystarczy, że oświetlimy bądź oczyścimy teren wokół nas ze wszystkich agresywnych mobów, po czym swobodnie będziemy mogli się, e, położyć spać. To właściwie tyle ze zmian. E, Przed chwilą właśnie, e, miałem okazję przeczytać taką wiadomość. E, Stwórzmy może mieczyk i kilof na dobry początek. E, Miecz już zaraz wam wytłumaczę dlaczego, bo są tam owieczki, a nie chcę, żeby mi one uciekły, e, ponieważ strasznie przyda mi się wełna w tej początkowej fazie gry, ponieważ będę chciał, jak wiecie, zasnąć jak najszybciej, aby moby mnie nie dorwały. Dobra. Okej, idealnie. A te dwie jeszcze mogę dobić, aby level już mi wskoczył. No, pierwszy poziom.
Dobra. Tak właściwie już mi niepotrzebne te drewniane narzędzia. Zaraz wkopiemy się w ziemię, wydobędziemy troszkę kamyka i już e, głównie te-, tego surowca będę używał. Potem jeżeli uda mi się znaleźć żelazo, to oczywiście będę jedynie z żelaza korzystał, choć nie zawsze. Hmm, teraz e, można się nieźle bać w momencie kopania, gdy jesteśmy w jakiejś jaskini, ponieważ jak wiecie, creepery nie wydają odgłosu w momencie, gdy się poruszają. E, zombie chociażby mają te swoje jęki, tak samo jak endermani, bo enderman wydaje takie same dźwięki niestety jak, jak zombie. Mam nadzieję, że w przyszłych wersjach będzie to zmienione. No a creepery niestety nie mają takiego dźwięku i w momencie jak wybuchają, słyszymy ich to tss. No i wtedy już, moi drodzy, kaplica, czyli jest e, na tyle blisko nas, no to <laughs> koniec gry na trybie hardcore, bo jak wiecie, w momencie gdy na takim trybie zginiemy, już ponownie się po prostu nie odrodzimy. To jest cały urok tego trybu. Tego tutaj przede wszystkim będzie chodzenie w zbroi. Myślę, to będzie naprawdę potrzebne. E, tutaj dwa toporki, nie wiem, łopata przyda się, a przyda. Nie wiem, kilof jeszcze i dwa miecze. Ponieważ właśnie miecz, jak i łuk e, będzie najbardziej potrzebnym przedmiotem w tej grze. No i już od razu można stworzyć łóżeczko. I szkoda, że nie może być różnokolorowe. Fajne. Chyba jest nawet taka modyfikacja, iż w momencie, gdy damy inny kolor wełny, mamy po prostu inny kolor łóżka. Choć mogę się mylić, ale e, tak mi się zdaje, iż mamy taką modyfikację. A jak ja lubię tą muzykę w Minecrafcie, naprawdę ona odpręża. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, ale czasem w momencie, gdy ta muzyka nie gra mi, to coś mi nie pasuje w tej grze. Mi najlepiej odpowiada, jak właśnie tutaj fajna nutka jest w Minecrafcie. Właściwie wszystkie te utwory lubię. Dobra, szpadelkiem. Już na sam początek zbierzemy trochę piachu, aby móc zrobić szyby w dalszym etapie gry, bo nie wiem, czy tam dalej będę miał okazję pozbierać chociażby kilka klocuszków piasku.
Ciężko mi powiedzieć, nie wiem jeszcze dokładnie, gdzie się znajdujemy. Wiem, że jestem mm, na ten moment w lesie, ale jaki jest kolejny biom, który łączy się z tym lasem, nie wiadomo. O, jak widzę już tutaj polana. Można ją poznać po e, terenie bez drzew, e, przy czym rośnie tutaj e, strasznie dużo trawy. No może na razie jeszcze nie będę sprintował, bo szczerze mówiąc nie mam w ogóle jedzonka. Hmm, przydałby się węgiel, ale w momencie gdybym go nie znalazł, em, zetnę jeszcze tutaj kawałek drzewa, aby mieć samo drewno, no, aby móc e, je przepalić, a potem e, ten wytworzyć. E, o, i już jakieś zombie pojawiły się, wyłoniły się z jaskini, nie wiem dokładnie gdzie, ale pewnie sami to słyszy. A, tu są, o, creeper. Oho, ciekawie. Widzicie, pojedyncze moby już nie straszą, ponieważ no, creeper ma znacznie zwiększoną siłę wybuchu niż na takim poziomie easy bądź jeszcze jakimś innym. No i świnki, krówki. No, potrzebuję was, proszę. Kurczę, zawsze chyba nie miałem takiego dobrego początku, bo miałem dosłownie wszystko pod nosem. Eee, węgiel, jedzonko. Nie no, właściwie w serii przygód poszukiwacza chyba mi się tak zdarzyło. A na przykład węgiel od razu z żelazem, no. No nic. Musi mi wystarczyć ten kawałek kurczaka, którym jedynie dysponuję. To jest jedyne pożywienie, jakie teraz mam aktualnie przy sobie. Może przemierzając e, właśnie tą polanę znajdziemy jakiegoś moba, który jest w stanie dać nam trochę jedzonka. O, kurczaki mogą być, chociaż e, surowym kurczakiem, o ile się nie mylę, oczywiście możemy się zatruć. Dobra. Na dobry początek myślę, to nam powinno wystarczyć.
Okej, tam są owieczki. Aha, i słuchajcie, od teraz również na mojej e, stronie, o, jest świnka idealnie. E, macie podane parametry mojego komputera, gdyby ktoś był ciekawy, e, na jakim sprzęcie tutaj nagrywam. E, od razu mówię, że nie jest to rewelacyjny sprzęt, jeżeli chodzi o procesor, e, bo on mnie tutaj najbardziej zawodzi. No i jest to akurat laptop i mm, no myślę, żebym e, w takiej cenie, cenie tego laptopa e, kupował sobie komputer stacjonarny, e, to znacznie lepsze by były parametry. E, No jak wiecie, no, na laptopach zawsze jest e, jednak, to jest taka pięta Achillesa, te procesory zawsze mm, w cenie nawet droższej, w momencie gdy kupicie laptop od komputera stacjonarnego, ten tańszy komputer stacjonarny i tak będzie mieć e, lepszy procesor. No niestety to tak e, jest, bo laptopy stawiają e, na wygodę sporo. E, dlatego, że możemy je przenosić chociażby. Dobra, ja jeszcze tu kopię ziemię, ziemię. Już się nocka robi. Chcę się położyć jeszcze zanim moby będą się spawnowały. Wiecie dokładnie, o co chodzi. Jest taki moment, e, w którym możemy się położyć e, w momencie, gdy zachodzi słońce i zanim jeszcze nie wzejdzie e, do końca księżyc. To tutaj oświetlimy. Mam nadzieję, że nic w nocy mnie nie obudzi. Okej, położymy łóżeczko, tutaj jeszcze tą ścianę wykopiemy. Ej, proszę, abym zdążył. Tylko jeszcze... Aj, no właśnie. Nie pasuje mi ta sytuacja. Eee, piec trzeba stworzyć. I przepalić to, bo no za ciemno jest. Dobra, kopmy to. Dobra, i przepalamy. Dobrze, chociaż piec jest w stanie nam tutaj oświetlić naszą miejscówę. Ale to już jest pewne, tutaj czyhają na nas moby, które się spawnują. Eee, jest węgiel drzewny. A i tutaj trzeba troszkę zapożyczyć tego. Okej. <laughs> Nie wiem, czemu patyki craftuję w crafting table, ale okej. Dobra, cztery na razie wystarczą. A tutaj damy hop. Dobra, i tu. No niestety na początek trzeba będzie prowadzić koczowniczy tryb życia. W momencie, gdy niczego nie zbuduję, dobra, tyle na razie wystarczy. A teraz przepalę te kurczaki, bo już się robię głodny.
A, i na nieciekawa sytuacja. Skrzynka, no nie wiem, można zrobić, bo tutaj już sporo tych e, rzeczy w ekwipunku mam. Idealnie myślę, że będzie pasować. Dobra, podrzucajmy to sobie tutaj. Ciap, ciap. Myślę, że mieczyki na pewno będą mi potrzebne. Idealnie. A i kurczak jest chyba najlepszą rzeczą, ponieważ uzupełnia nam najwięcej życia. Tak, trzy takie szaszłyczki. Dobra. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie obudzi. Uff. Spokojnie nam minęła nocka. Oj. Ścięło nas troszkę. Okej. Teren czysty, zobaczmy. Tak, wszystko się popaliło. Najgorzej są jakieś creepery. Nie, słuchajcie, w miarę wcześnie poszliśmy spać i myślę, że moby nie zdążyły się nawet e, spawnować. Strasznie dużo owieczek. No jak na razie to jest plus, myślę, na pewno. Okej. Okay. Może troszkę piasku byśmy e, sobie przepalili. Zrobili na przykład dach oszklony. I w tym momencie wiedziałbym, czy jakieś moby znajdują się bezpośrednio nade mną. To by było fajnym rozwiązaniem. Jak na razie tutaj zrobimy tak, żaden mob nam tutaj nie wejdzie. A ja będę miał widoki, będę mógł częściowo skontrolować co i jak. Okej. O, dziesięć kurczaczków. Tutaj mięska sobie poprzepalamy. Cyk. Dobra. Pójdźmy w takim razie poszukać świnek. Jeszcze innych zwierzaczków. O, są. O, jajeczko. Heh, fajnie. O, i kolejne. E, podobno gdzieś czytałem chyba w momencie, gdy e, kurczak jest wystraszony. Coś takiego było. E, gdy w pobliżu, nie wiem, e, niego są moby, coś takiego, nie wiem, czy to było prawdą, nie wiem, nie przywiązywałem do tego zbyt dużej wagi. No to wtedy w takim momencie podobno znosi jajka.
Dobra, pozbieramy tutaj trochę. Najszybciej to na sprincie zbierać. Jak na jednej długości właśnie mamy dużo trawy, to właśnie dajemy sprint i klikamy cały czas guziczek. Dobra, wiecie co? Myślę, że zetniemy jeszcze trochę drzewa, ale udam się e, najpierw po siekierkę. Zetniemy kawałek drzewa, aby móc zrobić płotki. I tutaj już sobie przygotuję teren na taką mniejszą farmę, ale... Aj, zamuliłem, wiaderka przecież nie mam. Chyba że tutaj w pobliżu była woda. Nie wiem, gdzie ten... Kurde, domek zgubiłem. O, jest węgiel. Dobrze, ale zaraz. Nie, od tej strony mam domek. Tak, już kojarzę. Tak, tak. Od tej strony jest domek. Ale ja się udam po ten węgiel. On był gdzieś tu, o ile się nie mylę. O, jest. Dobra. Fajnie jakby obok tego jeszcze było żelazo. Ojej, jakbym się ucieszył. Mówię wam. <laughs> Pamiętam jak, no teraz jak aktualnie gram na świecie przygód poszukiwacza, jak widzę węgiel, jest to dla mnie rzecz, którą można zupełnie zlać. A tutaj przywiązuję do tego tak dużą wagę. O, węgiel! <laughs> No, takie są właśnie uroki tych początków. Okej, tu jeszcze widziałem węgielek. Hop. Oj, proszę o trzy żelazo, Minecraft. Patrz, wiaderko byśmy zrobili, idealnie by było. Dobra, nic się nie czai. Tam jest jakaś jaskinia i myślę, że to będzie sporym problemem. Ponieważ nie wiem, może się tam kiedyś udamy, chociaż wolałbym nie. A, jakbyście nie wiedzieli, nie da się zmienić trybu gry. Mogę grać tylko i wyłącznie, widzicie, na trybie hardcore. Więc tutaj poza filmem, powiedzmy, nie ułatwię sobie gry. No i również myślę, że na ten świat nie mam co zaglądać w momencie, gdy nie będę tutaj nic nakręcał, bo jest zawsze ryzyko, że zginę między odcinkami, a to myślę by było głupotą. Dobrze, myślę, że odcinek naprawdę ładnych parę minut już trwa. Tego wrócę do mojego domku i w nim... Ups, tutaj. Ej, Minecraft. Już na samym początku zgubiłeś swoją chałupę.
Nie, tutaj, to tutaj. Wiem, że takie drzewko z bagien. Wiem, naprzeciwko domku, to chyba tu. Tu? Ja nie mogę. Po prostu nie wierzę. <laughs> A to dziwne. Tutaj wiecie co, może zakopiemy to. Chociaż i tak by nic tutaj nie przeszło, za mały otwór. Ale już sporo węgla mamy. Akurat to mi odpowiada. Zjemy kurczaka i kurczak. Dobra. Nie wiem, ale dziwne, bo niby jest tak, że blisko siebie występuje węgiel i jednocześnie żelazo. Często mi się tak zdawało w momencie, gdy kopałem żelazo, obok miałem bezpośrednio węgiel, bądź na odwrót. Nie wiem, czy to tu? Kurde no. Tu? Nie, no też nie, kurde no. Dobra, znajdę ten dom, bo to jest niemożliwe. No dobra, dałem taką wieżę z dirtu. A chyba trzy razy przechodziłem w tym miejscu, a to było jakoś tak sprytnie ukryte, że tutaj nawet nie zajrzałem. A pamiętam, że właśnie naprzeciwko takiego drzewa miałem wejście do chałupy. No dobrze, moi drodzy, wszystko w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, a następnie subskrybujcie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam. Cześć, na razie.